Chorągwie jak skała stoczona z góry, spadając, coraz większego napędu nabiera. Tak i one, tak i one z kroku przeszły w rysią, potem w cwał i szły, straszne, niepohamowane, jako lawina, która musi zetrzeć i zdruzgotać wszystko przed sobą. Polacy odrzucili Krzyżaków, w tył jęli ich spychać. Ci z rycerzy krzyżackich, którzy już pod Wilnem zaznali bitew z Polakami, wiedzieli, jaki to nieużyty i natarczywy jest lud. Krzyżaków i gości zagranicznych ogarnęło zrazu podobne do strachu zdumienie. Nie jeden też wstrzymywał się mimo woli przed walką. Spoglądał przed się niepewnie i nim się namyślił, co czynić, ginął pod ciosem polskiej prawicy. W tej chwili szeregi wojsk sprzymierzonych czekały. Nowe chorągwie korony w bój ruszyły. Nie takiej siły i hartu ducha Krzyżacy się spodziewali. Wojsko polsko-litewskie z zaciekłością i nienawiścią parło do przodu. Jeszcze łucznicy marsz ów zatrzymać chcieli. Raz po raz zasypywali strzałami ze swych łuków nacierających wojów. Jednako rycerze nie ugięli się pod gradem strzał. Widok przybliżających się szeregów krzyżackich wzmagał chęć odpłacenia krzywd, niezabliźnionych ran odwiecznemu wrogowi.
W tej chwili szeregi wojsk sprzymierzonych czekały. Nowe chorągwie korony w bój ruszyły. Tu pod oczyma króla kwiat rycerstwa polskiego stawił czoło najprzedniejszemu z całej Europy zebranemu rycerstwu i dotrzymywał mu placu boju, cześć czyniąc swoim znakom. Równie jak grad sypie się niemiłosiernie z miedzianej chmury na łan żyta, tak gęsto sypały się ciosy okrutne. I biły, biły miecze, biły okrzyk, biły bez tchu i miłosierdzia. Dźwięczały jak w kuźniach żelazne blachy. Śmierć gasiła niby wicher żywoty. Jęki rwały się z piersi, gasły oczy. A zbielałe młodzieńcze głowy pogrążały się w noc wiekuistą. Położenie krzyżackie okazało się beznadziejne. Zamknięci w potrzasku krzyżacy trwali w zażartym boju, ponosząc coraz większe straty. Bitwa zamieniała się w rzeź. Rozpadające się chorągwie rzuciły się do ucieczki, chcąc schronić się w obozie. W taborach chcieli zorganizować obronę i czekać walki. Nikt wcześniej nie miał tak dobrze opracowanej taktyki walki w taborach. Krzyżacy doświadczenie zdobywali podczas wypraw wojennych na Litwę, gdzie wozy taborowe nie tylko służyły jako transport, ale były też mobilnym grodem, twierdzą. Wedle reguły zakonnej krzyżacy w drodze, zanim pozwolili sobie na odpoczynek, stawiali w centrum namiot, który był polową kaplicą. Naokoło kaplicy tworzyli majdan, w którym bezpieczne były konie. Majdan otoczony był pierścieniem namiotów rycerzy, a te otoczone były pierścieniem spiętych ze sobą wozów taborowych, niczym murem. Dopiero po ustawieniu obozu można było zsiąść z koni i udać się na odpoczynek.
Bitwa pod Grunwaldem piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku pomiędzy wojskami Zakonu Krzyżackiego dowodzonymi przez wielkiego mistrza zakonu Ulricha von Jungingena, wspieranymi przez rycerzy z najdalszych zakątków Europy Zachodniej, a wojskami polsko-litewskimi dowodzonymi przez polskiego króla Władysława Jagiełłę i wielkiego księcia litewskiego Witolda. Krzyżacy zgromadzili około piętnastu do dwudziestu tysięcy wojsk, zaś Polacy wspólnie z Litwinami stworzyli siłę około trzydziestu tysięcy ludzi. Była to jedna z największych bitew średniowiecznej Europy pod względem uczestników. Bitwa zakończyła się zwycięstwem wojsk polsko-litewskich i pogromem sił krzyżackich. Jednak niestety nie została wykorzystana do całkowitego zniszczenia zakonu. Zbyt powolny marsz wojsk polskich na Malbork przyczynił się do przygotowania go do obrony, a i oblężenie zamku okazało się nieskuteczne. Doszło jeszcze do zwycięskiej bitwy pod Koronowem, a następnie zawarto pokój toruński.
To była moja pierwsza podróż na pola Grunwaldu. Niestety, chcąc zobaczyć bitwę z bliska, myślę, że trzeba przyjechać tu w godzinach porannych, by zająć dogodne miejsce do obserwacji. Sama bitwa zaczyna się około godziny piętnastej i jest to naprawdę niesamowity widok. Konnica, piechota, łucznicy, wszystko znakomicie odwzorowane. Speaker, który przemawia, trzyma w napięciu i omawia przebieg bitwy.
Naprawdę robi to wszystko niesamowite wrażenie. Tego dnia pola Grunwaldu nie tylko bitwą żyją. Jest tu masa atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Jest pokaz ciężkiego sprzętu Wojska Polskiego, jest rozstawiony obóz z namiotami rycerskimi, jest mnóstwo straganów z pamiątkami, jest co zjeść i się napić. Wioska rozstawiona jest tu cały tydzień, można przyjechać wcześniej, rozbić namiot i podziwiać różne pokazy, konkursy, które odbywają się w tygodniu. Ja już czekam z niecierpliwością na Grunwald dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Do zobaczenia właśnie tam.